Film zrealizowany jest w ramach kampanii Dbamy o Czyste Powietrze. Bohaterką odcinka jest Anna Gruszfeld-Kawka, beneficjentka programu Czyste Powietrze. To kobieta w średnim wieku, ma krótkie rude włosy, granatową kurtkę puchową, obcisłe dżinsy i terenowe buty. Stoi w ogrodzie przed świeżo wyremontowanym domem. Budynek jest piętrowy. Na zbliżeniach odkrywamy świeże ślady po wymianie okien na energooszczędne. Nowością lśnią metalowe rynny i okapy dachu. W niektórych miejscach docieplono również elewację. Przez okno wygląda wygrzewający się na parapecie kot. Na koniec kobieta stoi przed domem ze szczeniakiem na rękach, machając do kamery. Film rozpoczyna się animacją komputerową. Kamera okrąża domek jednorodzinny otoczony zielenią. W trakcie obrotu śledzimy kolejne zmiany poprawiające stan techniczny budynku. Dom zyskuje nową ocieploną elewację, energooszczędne okna, dach kryty dachówką z zamontowaną fotowoltaiką. Z komina przestaje się wydobywać czarny dym. Pojawia się napis: Dbamy o czyste powietrze. Odcinek pierwszy.
Było chłodno, ciągnęło od sufitu, pokazywał się grzyb.
Plansza. Anna Gruszfeld-Kawka, beneficjentka programu Czyste Powietrze.
Dach był w takim, no, kiepskim stanie. Trzeba było jednak go ocieplić styropapą, żeby było cieplej, żeby latem było chłodniej, bo były wysokie temperatury, więc to sięgało powyżej trzydziestu dwóch stopni w pomieszczeniu. Jak się zamontowało to ocieplenie, to jest około dwudziestu sześciu stopni. Zimą znowu jest dużo cieplej. Oprócz tego jest też dach wymieniony na ganku. Jest ocieplenie zrobione, jest prawidłowo wszystko wykonane. Nie zacieka teraz, bo przedtem nam po prostu zaciekało. Zmieniło się przede wszystkim obniżenie rachunków za ciepło. Około dwieście do trzystu złotych mniej teraz się płaci za gaz. Cieplej się zrobiło w pomieszczeniach. Chłodniej latem jest, no bo już to ciepło nie idzie do domu. Zatrzymuje się na, na tym dachu. Nie ma pleśni na suficie, co też było uciążliwe. Zaczęłam od tego, że zasięgnęłam języka, że można coś takiego dostać, więc poszłam do pana w gminie, który się zajmuje takimi sprawami. No i pan mnie pokierował. Wysłaliśmy to do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Więc no naprawdę jest pan super. Pomógł mi we wszystkim. Jak czegoś nie było, to jak wysyłaliśmy te dokumenty, to potem dostałam maila od pani, że czegoś tam brakuje, więc musiałam to pouzupełniać. Każda kwota, która zostanie zwrócona, to jest zawsze powrót jakiejś gotówki do kieszeni. Jak najbardziej polecam korzystanie z programu Czyste Powietrze.
Plansza z logotypem programu Czyste Powietrze – Zdrowy Wybór. Poniżej logotypy Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie. Napis: Niniejszy materiał został opublikowany dzięki dofinansowaniu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Za jego treść odpowiada wyłącznie Fundacja Osiem Kobiet.